Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Przyzwyczailiśmy się już do tego, że chińska ekspansja stopniowo obejmuje coraz więcej towarów. Dziś to już nie tylko proste plastikowe zabawki dla dzieci. Rozwój mikroelektroniki, połączony z masowym napływem zachodnich zakładów produkcyjnych do niebiańskiego imperium, dobrze przysłużył się gospodarce kraju. W efekcie dziś, pomimo formalnie komunistycznej ideologii, nie ma branży, w której Chiny pozostawałyby w tyle. Przemysł motoryzacyjny jest jednym z najbardziej uderzających przykładów. Ściśle rzecz biorąc, samochody są tu produkowane od czasów Mao, ale masowa produkcja nie wchodziła w rachubę. Dlatego też rząd postawił przed sobą zadanie zapewnić przeciętnemu obywatelowi kraju samochód. Nawet dziś nie możemy mówić o jego bezwarunkowej realizacji, ale pewne sukcesy są ewidentne. Weźmy na przykład koncern motoryzacyjny Geely. Chińska transkrypcja tej marki brzmi jak Schili. Dosłownie tłumaczy się to jako mam szczęście. Można powiedzieć, że jest to całkiem trafna nazwa. A tajemnica sukcesu marki wśród miejscowych wiąże się przede wszystkim z orientacją na szczerze budżetową klasę samochodów. W swojej ponad 20-letniej historii Geely Holding Group nie tylko wyparła wszystkie inne krajowe firmy specjalizujące się w produkcji samochodów, ale także zdołała znaleźć się w pierwszej dziesiątce najlepszych producentów samochodów na świecie, stając się jedną z marek z ponad stuletnią historią. Fakty z historii holdingu samochodowego. Mówi się, że zdanie Li Shufu, założyciela i stałego szefa zarządu koncernu samochodowego, że w niedalekiej przyszłości samochody Geely będą tak popularne jak zapalniczki, szybko stało się memem. Tak czy inaczej, droga Li Shufu na szczyt biznesu nie była usłana różami. Zaczynając w 1984 roku od produkcji podzespołów do lodówek, biznesmen szybko zdał sobie sprawę, że ten biznes nie jest łatwy. Brak licencji doprowadził do tego, że w ciągu 2 lat przedsiębiorstwo musiało zostać zamknięte. Kolejnym kierunkiem działalności Li Shufu była produkcja materiałów wykończeniowych. Biorąc pod uwagę doświadczenia z poprzednich błędów, udało mu się zwiększyć produkcję. W połowie lat 90. odnoszący sukcesy biznesmen postanowił spróbować swoich sił w bardziej technologicznej produkcji.
kupując fabrykę motocykli. W 1988 roku przyszedł czas na samochody. Pierwszym modelem była kopia małego samochodu Daihatsu Charade, ale później firma skupiła się na produkcji samochodów własnego projektu. Początkowo fabryka samochodów była częścią Geely Holding Group, a 100% udziałów należało do Li Shufu. Wkrótce jednak zdecydował, że lepiej będzie, jeśli produkcja samochodów będzie oddzielną firmą, którą nazwał Geely Automobile Holding. Globalny kryzys gospodarczy, który wybuchł w 2008 roku, miał negatywny wpływ na wiele chińskich firm. Hasło Li Shufu przestało być memem, ale nie przeszkodziło to holdingowi w zwiększeniu swojej obecności na światowym rynku samochodowym, zwiększając eksport do przełomowego 1 miliona samochodów w 2015 roku. Geely jest oskarżany o zmuszanie największych światowych marek, Nissan, Ford, Renault, General Motors, do obniżania cen swoich produktów w państwie środka. Należy zauważyć, że holding nadal istnieje, a zakres jego zainteresowań jest dość szeroki. Oprócz samochodów produkuje motocykle, jednostki napędowe do samochodów, skrzynie biegów, inne części zamienne i materiały wykończeniowe. Ekspansja Geely Holding Group rozciąga się na sferę turystyki, nieruchomości, edukacji i budownictwa. Ale szczerze mówiąc, to produkcja samochodów przyniosła koncernowi światową sławę. Gdzie montowane są samochody Geely. Pierwsza fabryka samochodów została zbudowana w mieście Linhai. Linia montażowa rozpoczęła działalność w sierpniu 1998 roku. Obecnie całkowita powierzchnia przedsiębiorstwa przekracza 560 tysięcy metrów kwadratowych. W chwili obecnej zakład zajmuje się produkcją kilkunastu modeli, przeznaczonych głównie na rynek krajowy. Haoqing, Beauty Leopard, Youliu, te nazwy niewiele mówią rosyjskiemu konsumentowi. To właśnie w Linhai znajduje się główne centrum badawcze koncernu Geely wraz z trzema oddziałami specjalizującymi się w projektowaniu jednostek napędowych, skrzyni biegów i pokładowej elektroniki samochodowej. To właśnie w Geely opracowywane są wszystkie nowe modele. Silny potencjał naukowy firmy, składający się z ponad 1000 wykwalifikowanych inżynierów, kilkudziesięciu doktorów i kilku pracowników naukowych, pozwolił firmie jako pierwszej w Chinach samodzielnie zaprojektować silnik benzynowy wyposażony w system CCVT, opracować automatyczną skrzynię biegów, również po raz pierwszy w Chinach, oraz innowacyjny układ kierowniczy. Przeczytaj także, zapoznanie się z tachografem, do czego jest potrzebny, jak działa, w jakich odmianach jest dostępny. O sukcesie inżynierów firmy świadczy fakt, że obecnie firma posiada ponad 400 patentów, z których ponad 40 jest licencjonowanych i aktywnie wykorzystywanych przez wielu europejskich i azjatyckich producentów samochodów. W 2001 roku Geely stała się pierwszą prywatną chińską firmą samochodową, która otrzymała państwową licencję. Od tego momentu rozpoczęła się masowa produkcja samochodów pod tą marką. Zakres własnych opracowań jest niezwykle szeroki i nadal jest uzupełniany. Wśród nich całkiem nowoczesna benzynowa jednostka napędowa, odpowiadająca europejskiej gospodarce Euro 5, wariator CVT, diesel C, DCVVT, przekładnia DCT, wyposażona w podwójne sprzęgło. Dzięki staraniom chińskich inżynierów, model FC jest pierwszym wśród chińskich samochodów osobowych, który otrzymał 4 gwiazdki w testach zderzeniowych China NCAP. Można więc śmiało stwierdzić, że przystępna cena i bezpieczeństwo idą ze sobą w parze. Obecnie producent marki Geely, oprócz fabryki w Lihai, posiada jeszcze 8 własnych zakładów montażowych w Chinach. Fabryki samochodów w Xiangyang/Lanzhou. Montownia samochodów zlokalizowana w Lanzhou była pierwszym zakładem Geely, który wszedł na rynek zagraniczny z modelem Geely Free Fleet. Sprzyjała temu korzystna lokalizacja kompleksu produkcyjnego w pobliżu dużego międzynarodowego lotniska obsługującego loty do 3 tuzinów miast na kontynencie azjatyckim. Łączna powierzchnia zakładu to około 700 tysięcy metrów kwadratowych, na których zlokalizowane są linie lakiernicze, spawalnicze i montażu wykończeniowego. Wizytówką zakładu zlokalizowanego w Xiangyang jest uważany za model GLMK. Zakład ten zajmuje powierzchnię ponad 370 tysięcy metrów kwadratowych i znajduje się w potężnej strefie ekonomicznej Wuhua. Stąd do lotniska Chin Huanghua jest nieco ponad 50 km. Fabryka została zbudowana w rekordowym czasie, niecałego roku, co nie przeszkodziło jej w uzyskaniu uznawanego na całym świecie certyfikatu ISO 9001. Obecnie przedsiębiorstwo Hunan Geely Automobile Parts jest dumą koncernu, produkując około 50 tysięcy samochodów rocznie, choć moce projektowe są dwukrotnie wyższe. MK został zastąpiony przez FC, którego produkcję Geely rozpoczęło w 2008 roku. Planuje się produkcję jednostek napędowych, skrzyń biegów i komponentów samochodowych w tym samym zakładzie. Samochody są montowane przy użyciu nowoczesnego zrobotyzowanego sprzętu produkowanego w Japonii, Szwajcarii i Niemczech. Fabryki w Ningbo/Licao.
Największym kompleksem produkcyjnym Geely jest fabryka Licao, zbudowana w 2002 roku, która zajmuje łączną powierzchnię około 1,8 miliona metrów kwadratowych, z czego nieco ponad milion to hale produkcyjne. Większość produkcji stanowi model GLMK. Przedsiębiorstwo w Ningbo, mimo skromniejszych rozmiarów, ponad 750 tysięcy metrów kwadratowych, jest bardziej uniwersalne. Montuje kilka modeli, Freeflet, FC i mały samochód CK. Co ciekawe, w tej fabryce nie ma obowiązkowego atrybutu rosyjskich przedsiębiorstw, przejścia z obrotnicą. Nie ma też kontroli przepustek, ale przy wejściu znajduje się dwóch uzbrojonych strażników. Przedsiębiorstwo jest również wyposażone w najnowocześniejsze linie produkcyjne, japońskie prasy do tłoczenia, skandynawskie manipulatory. Kierownictwo planuje opanować produkcję pick-upów, minivanów i SUV-ów, a także luksusowych sedanów. Przeczytaj także, co stanie się z silnikiem podczas jazdy z niską i wysoką prędkością. W okręgu Ningbo znajduje się również najnowocześniejsza fabryka w Hongqiao, w której produkowany jest sedan klasy premium Emgrand GC9. Planowane jest również rozpoczęcie montażu crossovera HL3. Powierzchnia zakładów produkcyjnych przedsiębiorstwa wynosi ponad 650 tysięcy metrów kwadratowych, a moce produkcyjne ponad 200 tysięcy samochodów rocznie. Niedaleko znajduje się fabryka Beilun, gdzie GLM Grand EU7 i SK są montowane w ilości 150 tysięcy egzemplarzy rocznie. Są to bardzo popularne chińskie samochody w Rosji. Wreszcie zakład w Haibai montuje wiele modeli z rodziny Emgrand, 220 tysięcy aut rok, oraz ponad 500 tysięcy jednostek napędowych o pojemności 1,3 litra. Jednak u krajowych dealerów krajem producentem GLM Grand X7 jest Białoruś. Główne dostawy pochodzą stąd, a nie z Chin, co wygląda całkiem logicznie. Geely w Rosji. Samochody Geely są montowane w Rosji od końca wiosny 2007 roku. Pierwszy zakład montażowy powstał w Nowouralsku, zakład Amur. Od 2011 roku w paszporcie modelu GLMK Cross w kolumnie kraju produkcji znajduje się Rosja. Produkcja tych samochodów została uruchomiona w zakładzie Derwajs, zbudowanym w Karaczajo-Czerkiesji. Rok później w tym samym zakładzie uruchomiono produkcję sedana Emgrand C7, a w 2013 roku sedana GC6. Wyniki nie zwalniały, w 2014 roku Emgrand C7 zajął pierwsze miejsce w Federacji Rosyjskiej w sprzedaży chińskich sedanów. Niestety, od 2016 roku linia montażowa Derwajs została zatrzymana, a po roku sprzedaż tej marki spadła na piąte miejsce, za innymi chińskimi producentami samochodów. Jednak sieć dealerów Geely w naszym kraju pozostaje dość rozległa, około 60 salonów współpracujących z firmą macierzystą na podstawie pełnej umowy dealerskiej i 11 centrów pracujących na podstawie niepełnych umów serwisowych. W 2018 roku firma pokazała na moskiewskim salonie samochodowym jednocześnie 6 swoich obiecujących nowych produktów, w tym sedana GL Atlas, produkowanego na Białorusi, hatchbacka GS, crossovera SX11 i samochód hybrydowy GE GL na Białorusi. Ministerstwo Przemysłu Republiki Białorusi i kierownictwo koncernu samochodowego Geely osiągnęły porozumienie w sprawie utworzenia spółki Joint Venture jeszcze w 2011 roku, ale montaż chińskich samochodów w gruntownie przebudowanych obiektach zakładu Autohydroamplifier rozpoczął się dopiero 2 lata później. Spółka Joint Venture otrzymała nazwę Beli. Jego projektowa zdolność produkcyjna wynosi 10 tysięcy samochodów rocznie. W pierwszym roku działalności moce te zostały w pełni wykorzystane, a około 3000 samochodów, sedany SC7, hatchbacki LC Cross, crossover Emgrand X7, zostało sprzedanych w kraju, reszta została wyeksportowana do Kazachstanu i Rosji. W 2017 roku rozpoczęto tu montaż flagowego sedana GT, a w 2018 R zakład rozpoczął produkcję GL Atlas. Planowane jest również rozpoczęcie produkcji zaktualizowanego modelu Emgrand 7. Należy zauważyć, że obecnie 51% akcji Beli należy do białoruskiej firmy, pakiet 33% do chińskiego koncernu Zhejiang Irun Automobile. To właśnie białoruska firma jest głównym dostawcą samochodów tej marki w Rosji.